Cześć, tu Emma, witajcie na kanale Emciomania. Dziś otwieramy szóstkę. No i otwieramy. Jest szóstka, gdzie jest szóstka? Tu jest. No jak to się otwiera tu? Ciekawe, co będzie. U, świnka! Świnkę łatwo znaleźć. I prezencik jest. Nie trzeba. O. Dobra. Mm. Jeszcze raz spojrzę sobie to. Na niczym nie ma stać. Jeszcze raz zerknę sobie tu. Tu nie ma świnki. To normalny kapelusz magiczny. Już świnka jest zrobiona. Chrom, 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 chrom. <laughs> Tak wygląda świnka. Tak, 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 tak i tak. Odłożymy sobie. No, o jak, jak, jak? Muszę spojrzeć ostatni raz. O tak. Tylko ostatni raz spojrzę. A to, to dobrze zrobiliśmy. Jeszcze raz, ostatni raz sobie spojrzę. A dobra. To tak. Ale trudno się składa takie rzeczy. Bo udało mi się. Kapelusz do kogo dochodzi? Do nikogo. Gdzie? To tak to wygląda. Zrobię jeszcze jeden taki prezencik. Może trochę inne. Że to będzie nawet. Ale to będzie na górze. Nie. A już to zapomniałam. O, udało mi się.
Tak wygląda prezencik, tak wygląda tak. I dziękuję, to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Zachęcam do oglądania moich odcinków i pa.